Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, celebrating 55 years of ministry.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem. Obchodzimy 55. rocznicę służby.
Andrew, I'm very thankful to learn from you, to have learned from you, and to continue to learn from you.
Andrew, jestem bardzo wdzięczny za to, że mogłem się od ciebie uczyć, że nadal się uczę i będę się uczyć.
I just appreciate your boldness in the truth.
Doceniam twoją odwagę w prawdzie.
Don't stop it.
Nie przestawaj.
And I don't think you will.
Myślę, że nie przestaniesz.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Wednesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w środowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm in the middle of my fifth week of teaching on 20 revelations that will change your life.
Dziś jestem w połowie mojego piątego tygodnia nauczania na temat 20 objawień, które zmienią twoje życie i mówię ci, to jest niesamowite.
And I tell you, this is awesome. This is a celebration of the 55th year since the Lord changed my life.
Świętujemy 55. rocznicę, odkąd Pan zmienił moje życie i aby to uczcić, wracam do wspomnień w moim życiu i mówię o 20 najważniejszych objawieniach, które Bóg mi pokazał.
And to celebrate, I'm just going back through my life and talking about 20 of the most important revelations that God has shown me. And in a sense, this is kind of a semi-autobiography.
W pewnym sensie jest to rodzaj półautobiografii.
It's not really about me, it's about these revelations, but I trace it from the first one that I received, and we're just going through.
To nie jest tak naprawdę o mnie, to jest o tych objawieniach, ale zacząłem od pierwszego, które otrzymałem i właśnie przez nie przechodzimy.
And this is my little gift to you.
To jest mój mały prezent dla ciebie.
Now, we're also today going to be offering you another book entitled The New You in the Holy Spirit.
Dzisiaj będziemy również oferować kolejną książkę zatytułowaną Nowy Ty i Duch Święty.
I've given away tens of thousands, maybe hundreds of thousands of these to the people that come to my meetings and come forward.
Rozdałem ich dziesiątkom tysięcy, a może nawet setkom tysięcy ludzi, którzy przychodzą na moje spotkania i wychodzą do przodu.
And we've also got another little booklet on 10 reasons it's better to have the Holy Spirit.
Mamy też inną małą broszurkę pod tytułem 10 powodów, dla których lepiej jest mieć Ducha Świętego.
And typically we give all of these things away, but we'll have thousands and thousands of people ask for these, and I need you to give something.
Zazwyczaj rozdajemy wszystkie te rzeczy, ale wiesz, tysiące ludzi prosi o nie. Potrzebuję, żebyś coś dał. A więc to oferujemy całkowicie za darmo.
So we're offering this one absolutely free.
Nie musisz nic wysyłać, aby otrzymać 20 objawień, które zmienią twoje życie.
You don't have to send anything to get the 20 revelations that will change your life.
W przypadku pozostałych książek prosimy cię, abyś coś dał, ponieważ ponownie wydamy około 100 tysięcy z nich i będzie to dla nas koszt, a więc potrzebujemy ludzi, aby byli częścią tego, co robimy.
For these others, we're asking you to give something because, again, we'll put out, I don't know, 100,000 of these, and they cost us something, and we need people to be a part of what we're doing. This is now Revelation number 9 in these 20 revelations that we've been going through.
Mamy teraz objawienie numer 9 z tych 20 objawień, które omawialiśmy.
And what I'm going to be talking about is about speaking in tongues, the baptism of the Holy Spirit and speaking in tongues.
Będę mówił o chrzcie Duchem Świętym i mówieniu językami.
Actually, my life is a little bit different than what the typical Pentecostal would teach, because most people teach that when you get baptized in the Holy Spirit, that the sign, the only or the immediate sign of receiving the Holy Spirit is the gift of speaking in tongues.
W rzeczywistości moje życie różni się nieco od tego, czego nauczałby typowy zielonoświątkowiec. Ponieważ większość ludzi naucza, że kiedy zostajesz ochrzczony w Duchu Świętym, to jednym lub natychmiastowym znakiem otrzymania Ducha Świętego jest dar mówienia językami.
Now, I agree that that should be.
Zgadzam się, że tak powinno być. Nie ma powodu, dla którego nie miałoby się to dziać natychmiast po otrzymaniu Ducha Świętego, ale w moim przypadku wychowałem się jako baptysta, uczono mnie, że mówienie językami pochodzi od diabła i że nie dzieje się to dzisiaj, a ja otrzymałem chrzest Duchem Świętym 23 marca 1968 roku.
There's no reason that it shouldn't happen immediately when you receive the Holy Spirit. But in my case, I was raised a Baptist. I was taught that speaking in tongues was of the devil and that it didn't happen today. And I actually received the baptism of the Holy Spirit March the 23rd, 1968, when what I was teaching in this sequence about 20 revelations, what I'm calling becoming a living sacrifice.
Mówiłem o tym przy okazji nauczania tego, co nazywam staniem się żywą ofiarą.
And the night that I made that commitment and I was filled with the Holy Spirit and I had this supernatural encounter of God's kind of love, that's when I received the baptism of the Holy Spirit.
I tej nocy, kiedy podjąłem to zobowiązanie i zostałem napełniony Duchem Świętym i miałem to nadnaturalne spotkanie z Bożą miłością, wtedy właśnie otrzymałem chrzest Duchem Świętym, ale minęło 3,5 roku, zanim zacząłem mówić językami.
But it was 3.5 years later before I spoke in tongues.
And that's because I was a Baptist and I'd been taught against it.
A to dlatego, że byłem baptystą i nauczano mnie przeciwko temu.
And see, some people think that no, when you receive the Holy Spirit, it's just automatic that you speak in tongues.
Niektórzy ludzie myślą, że nie. Kiedy otrzymujesz Ducha Świętego, to automatycznie mówisz językami.
Well, I'm not speaking in tongues right now, and yet I'm filled with the Holy Spirit.
Wiesz, ja teraz nie mówię językami, a jednak jestem napełniony Duchem Świętym.
I can speak in tongues anytime I want to, but the Holy Spirit doesn't force you to speak in tongues.
Mogę mówić językami, kiedy tylko chcę, ale Duch Święty nie zmusza mnie do mówienia językami.
You have to choose to speak in tongues. It says in Acts chapter 2, verse 4, that they spoke with other tongues as the Spirit gave them the utterance.
Musisz zdecydować się mówić językami. W Dziejach Apostolskich, rozdziale 2, wersecie 4 jest napisane: i zaczęli mówić językami, innymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić.
It says they spoke. It's not the Holy Spirit speaking.
Jest napisane, że oni zaczęli mówić.
It's you speaking under the inspiration of the Holy Spirit.
To nie Duch Święty mówi, to ty mówisz pod natchnieniem Ducha Świętego.
And the Lord won't force you to speak in tongues.
Pan nie zmusza cię do mówienia językami.
I used to think that speaking in tongues, when you really receive the Holy Spirit, it'd be like when you throw up.
Kiedyś myślałem, że mówienie językami, kiedy naprawdę otrzymałeś Ducha Świętego, to tak jakbyś wymiotował.
You just couldn't help it. <laughs> It just come out and you couldn't stop it.
Po prostu nie jesteś w stanie tego opanować, że to po prostu wychodzi i nie można tego powstrzymać i zaczynasz mówić językami.
You just start speaking in tongues. And some people have an experience that it would be easy to understand why they think that, because it just overwhelms them so much.
Niektórzy ludzie mają takie doświadczenie, że łatwo zrozumieć, dlaczego tak myślą, ponieważ tak bardzo ich to ogarnia, ale technicznie rzecz biorąc w pierwszym liście do Koryntian w rozdziale 14 jest napisane, że duchy proroków są poddane prorokom.
But technically speaking, it says in 1 Corinthians chapter 14 that the spirits of the prophets are subject to the prophets. Speaking in tongues is not something that just takes control of you and you can't help it.
Mówienie językami nie jest czymś, co po prostu przejmuje nad tobą kontrolę i nic nie możesz na to poradzić.
No, that's not so. And that's the reason that in 1 Corinthians chapter 14, the Apostle Paul told the people numerous times that you only speak in tongues at the most 2 or 3 at the very most, and there has to be an interpretation with it.
Nie, tak nie jest i to jest powód, dla którego w pierwszym liście do Koryntian w rozdziale 14 apostoł Paweł wielokrotnie mówił ludziom: jeśli mówicie językami, niech to robi dwóch, najwyżej trzech i musi być do tego interpretacja.
I've had people in my meetings before that would just break out speaking in tongues, and I'd say, look, there's not an interpretation.
Bywali ludzie na moich spotkaniach, którzy po prostu wybuchali, mówiąc językami, a ja mówiłem: spójrz, nie ma interpretacji, mieliśmy już kilka proroctw, musisz to opanować.
We've already had some prophecies. You need to cool it. And they say, I can't control it. It's the Holy Spirit. And I'll take them to 1 Corinthians chapter 14 and say, if you can't control it, well, then it's not God.
A oni mówili: nie mogę tego kontrolować, to Duch Święty. A ja zabierałem ich do pierwszego listu do Koryntian, rozdziału 14 i mówiłem: jeśli nie możesz tego kontrolować, cóż, to nie jest Bóg.
The spirits of the prophets are subject to the prophets. So I'm saying all these things to say that I received the baptism of the Holy Spirit 3.5 years before I spoke in tongues because I had so much wrong teaching that caused fear and unbelief in me about speaking in tongues.
Duchy proroków są poddane prorokom. Mówię to wszystko, aby powiedzieć, że otrzymałem chrzest Duchem Świętym 3,5 roku przed mówieniem językami, ponieważ słyszałem tak wiele błędnych nauczań, które wywoływały we mnie strach i niewiarę w mówienie językami.
But I eventually came to the conclusion as I studied the Word that speaking in tongues wasn't of the devil, that it is a gift for us today, and that it's powerful, and so I started pursuing it.
Ale w końcu doszedłem do wniosku, studiując słowo, że mówienie językami nie pochodzi od diabła, że jest to dar dla nas dzisiaj i że jest potężny, więc zacząłem do tego dążyć.
But I still struggled because I thought that it was going to be God would just force me to speak in tongues.
Ale wciąż zmagałem się, ponieważ myślałem, że Bóg po prostu zmusi mnie do mówienia językami.
It's very similar to when I speak, like I'm preaching right here, and I'm speaking.
To jest bardzo podobne do tego, kiedy mówię, tak jak głoszę tutaj i mówię, wierzę, że Bóg inspiruje to, co mówię, ale gdybym miał po prostu otworzyć usta, pomodlić się i powiedzieć: Boże, nie pozwól, abym to był ja.
I believe that God is inspiring what I'm saying. But if I was to just open up my mouth and pray and say, oh God, don't let it be me. You speak through me today to all of these billions of people that could be watching this program.
Przemów przeze mnie dzisiaj do wszystkich tych miliardów ludzi, którzy mogą oglądać ten program.
God, just take control and speak through me.
Boże, przejmij kontrolę i przemów przeze mnie.
And then if I opened up my mouth and just waited on God to make me speak, nothing would ever be said.
Gdybym otworzył usta i po prostu czekał, aż Bóg zmusi mnie do mówienia, nic nigdy nie zostałoby powiedziane.
He does not force me to talk.
On nie zmusza mnie do mówienia.
It's me speaking.
To ja mówię.
That's the reason it comes out in Texan.
To jest powód, dla którego wychodzi to w języku teksańskim, ale wierzę, że Bóg to inspiruje.
But I believe that God's inspiring it. And I can guarantee you, I have seen lives transformed.
I mogę zagwarantować, że widziałem przemienione życia, widziałem ludzi uzdrowionych, widziałem ludzi wskrzeszonych z martwych, widziałem, jak dzieją się przeze mnie rzeczy, o których wiem, że to Bóg przeze mnie przemawiał, ale to nie jest czysty Duch Święty, to nie jest czysty Bóg.
I have seen people healed. I've seen people raised from the dead. I've seen things happen through me that I know it's God speaking through me, but it's not pure Holy Spirit. It's not pure God. He's not taking control of me and speaking without me.
On nie przejmuje kontroli nade mną i nie mówi beze mnie, to ja mówię pod natchnieniem Ducha Świętego.
It's me speaking under the inspiration of the Holy Spirit. That's the way that speaking in tongues is.
Tak właśnie wygląda mówienie językami.
You have to let God inspire it.
Musisz pozwolić, by Bóg cię zainspirował.
You have to receive the Holy Spirit, and the Holy Spirit inspires it, but you have to speak in tongues.
Musisz otrzymać Ducha Świętego. Duch Święty to inspiruje, ale to ty musisz mówić językami, a ponieważ tego nie rozumiałem, spędziłem rok lub dwa, czekając, aż Bóg sprawi, że zacznę mówić językami.
And because I didn't understand that, I spent a year or two just waiting on God to make me speak in tongues. I finally began to understand the things that I've said right here in just these few minutes.
W końcu zacząłem rozumieć rzeczy, które powiedziałem tutaj w ciągu tych kilku minut i w końcu powiedziałem, że będę mówił językami.
And I finally just said, I am going to speak in tongues. The scripture says in Mark chapter 16, these signs shall follow them that believe.
Pismo Święte mówi w 16 rozdziale Ewangelii Marka, a takie znaki będą towarzyszyć tym, którzy uwierzą.
In my name they shall cast out devils.
W moim imieniu będą wypędzać demony, będą mówić nowymi językami.
They shall, do all these things, and they shall speak with tongues, is what it says. And I finally said, I am a believer, and I am going to speak in tongues.
W końcu stwierdziłem, że jestem wierzący i będę mówił językami, więc zmusiłem się do wypowiadania słów, które nie wychodziły z mojej głowy.
And so I just forced <laughs> myself to start saying words that didn't come out of my head. I just started saying things.
Po prostu zacząłem mówić różne rzeczy i na początku.
And at first, again, because of all of my wrong thinking, I was thinking, this is just me.
Znowu, z powodu całego mojego błędnego myślenia myślałem, że to tylko ja.
Well, it was me, but it wasn't just me.
Cóż, to byłem ja, ale to nie byłem tylko ja.
It was me under the inspiration of the Holy Spirit.
To byłem ja pod natchnieniem Ducha Świętego, tak czy inaczej jechałem, aby pomodlić się z człowiekiem, który poprosił mnie, abym przyszedł się za niego pomodlić.
And anyway, I was driving over to pray with the guy who had asked me to come pray for him. And I just had been so desperate. I'd been seeking this gift of speaking in tongues for a long time that I finally said, I'm just going to make a fool of myself, I guess, and just speak these nonsensical words.
Byłem tak zdesperowany, szukałem tego daru mówienia językami przez długi czas, aż w końcu stwierdziłem, że zrobię z siebie głupca i po prostu wypowiem te bezsensowne słowa i przez całą drogę, przez miasto, kiedy jechałem, wypowiedziałem słowa, które nie miały dla mnie żadnego sensu.
And all the way across town as I drove, I just was saying these words that didn't make any sense to me. I didn't have total confidence that it was the Holy Spirit.
Nie miałem całkowitej pewności, że to Duch Święty, ale kiedy się modliłem, wypowiedziałem dwa lub trzy słowa, które, wiem, że to zabrzmi okropnie, byłem w tym naprawdę niedojrzały, ale wypowiedziałem dwa lub trzy słowa, które brzmiały dla mnie dobrze.
But as I prayed, I said two or three words that, I know this sounds terrible, and I was really immature in this, but I said two or three words that just sounded good to me. I thought, man, I believe that's the gift of speaking in tongues. And so I just wore those words out.
Pomyślałem, wow, wierzę, że to jest dar mówienia językami.
I spoke those words over and over and over and over all the way across town.
Więc po prostu wypowiadałem te słowa, wypowiadałem je w kółko i w kółko przez całe miasto, zacząłem usługiwać temu człowiekowi i było lepiej niż kiedykolwiek wcześniej.
And I got into ministry to this guy, and it was better than I had ever seen before. I had God show me exactly what this person needed.
Bóg pokazał mi dokładnie to, czego ta osoba potrzebowała.
I was able to speak to them in ways that I wouldn't have been able to before.
Byłem w stanie mówić do niego w sposób, w jaki wcześniej nie byłbym w stanie i byłem absolutnie przekonany, że to dlatego, że mówiłem językami i modliłem się o tę ukrytą mądrość Bożą.
And I was absolutely convinced it was because I had been speaking in tongues and I was praying this hidden wisdom of God. And I just knew that That that's what caused it.
Po prostu wiedziałem, że to właśnie to spowodowało.
So when I got through ministering to that person, I got back in my car and started back home, and I was going to use those words again, and I'd forgotten them.
Kiedy więc skończyłem usługiwać tej osobie, wróciłem do samochodu i ruszyłem w drogę powrotną do domu. Chciałem ponownie użyć tych słów, ale ich zapomniałem.
I didn't know what they were. And man, panic set in because it had been years that I had been seeking to speak in tongues, and finally I had just a few words, a phrase that sounded good to me, and I'd forgotten it.
Nie wiedziałem, jak one brzmiały i wpadłem w panikę, ponieważ przez lata starałem się mówić językami i w końcu miałem te kilka słów, frazę, która brzmiała dla mnie dobrze i zapomniałem jej i zacząłem panikować.
And panic began to set in.
Wtedy Pan przemówił do mnie i powiedział: dlaczego nie zrobisz tego samego jeszcze raz?
And then the Lord spoke to me and He says, why don't you just do the same thing again and get a new phrase?
Nie znajdziesz nowej frazy?
So I started speaking again, and pretty soon I said something that sounded good to me, and I started using it.
Tak więc zacząłem znowu mówić i wkrótce powiedziałem coś, co brzmiało dla mnie dobrze i zacząłem tego używać, a Pan powiedział: teraz znajdź nową frazę.
And the Lord said, now get you a new phrase. And I mean, within just a few minutes, I was speaking in tongues fluently.
I w ciągu kilku zaledwie minut mówiłem płynnie językami, mówiłem różnymi językami.
I was speaking in different languages. You know, I didn't know what I was saying, but you can tell the, I don't know, you can tell the difference between French and German.
Wiesz, nie wiedziałem, co mówię, ale możesz odróżnić przykładowo francuski od niemieckiego.
You know, one is kind of a, German is just so strict and so in your face, and French is so kind <laughs> and stuff.
Niemiecki jest taki twardy i surowy, a francuski jest miły. A więc mogłem po prostu powiedzieć, że mówię w różnych językach.
And I could just tell that I was speaking in different languages. And anyway, that's how I got started.
W każdym razie tak właśnie zacząłem.
And it took me a while for God to totally convince me that it wasn't just me.
Zajęło mi trochę czasu, zanim Bóg całkowicie przekonał mnie, że to nie tylko ja.
It was me, but it wasn't just me.
To byłem ja, ale nie tylko ja.
It was me praying under the inspiration of the Holy Spirit.
To ja modliłem się pod natchnieniem Ducha Świętego.
And in my personal life, I had two really strong confirmations that this was God that was speaking through me.
W moim życiu osobistym miałem dwa naprawdę mocne potwierdzenia, że to Bóg przemawiał przeze mnie.
And so anyway, I had to deal with those things, but I came to an assurance, and now I speak in tongues like the Apostle Paul said in 1 Corinthians chapter 14.
Tak czy inaczej, musiałem poradzić sobie z tymi rzeczami, ale doszedłem do pewności i teraz mówię językami, tak jak apostoł Paweł powiedział w pierwszym liście do Koryntian, rozdział 14.
He says, I speak with tongues more than you all.
Mówię językami więcej niż wy wszyscy.
And I speak in tongues more than most people do.
Mówię językami więcej niż większość ludzi, a więc dzisiaj i jutro będę mówił o darze mówienia językami.
And so what I'm going to be doing today and tomorrow, I'm going to be talking about this gift of speaking in tongues. It's actually a result of the baptism of the Holy Spirit.
W rzeczywistości jest on wynikiem chrztu Duchem Świętym.
Again, Pentecostals will tie speaking in tongues initially to the Holy Spirit and say, if you don't speak in tongues, then you aren't baptized in the Holy Spirit.
Ponownie zielonoświątkowcy początkowo wiążą mówienie językami z Duchem Świętym i mówią, że jeśli nie mówisz językami, to nie jesteś ochrzczony w Duchu Świętym.
I don't think that that's true.
Nie sądzę, by to była prawda.
I'm baptized in the Holy Spirit, and yet I'm not speaking in tongues right now.
Jestem ochrzczony w Duchu Świętym, a mimo to nie mówię teraz językami. Jestem ochrzczony w Duchu Świętym.
I am baptized in the Holy Spirit, and I have the gifts of the Holy Spirit, and I've seen the power of the Holy Spirit flow through me, but I'm not speaking in tongues right now.
Mam dary Ducha Świętego i widziałem, jak moc Ducha Świętego przepływa przeze mnie. Ale teraz nie mówię językami.
I have to choose to speak in tongues.
Muszę zdecydować, by mówić językami.
And I could name some names.
Mógłbym wymienić kilka nazwisk.
I'm not going to do it right now, but there are leaders in the body of Christ back in the last 100 years.
Nie zrobię tego teraz, ale są przywódcy w ciele Chrystusa w ciągu ostatnich 100 lat.
Some of them were great revivalists.
Niektórzy z nich byli wielkimi przebudzicielami.
Like I will mention one person, Charles Finney, said that he received the baptism of the Holy Spirit, and it was like waves of liquid love, he said, that just flowed over him.
Wspomnę o jednej osobie, Charles Finney. Powiedział, że otrzymał chrzest Duchem Świętym i to było jak fale płynącej miłości, które, jak powiedział, po prostu na niego spłynęły.
That's very similar to what happened to me March the 23rd, 1968.
Jest to bardzo podobne do tego, co stało się ze mną 23 marca 1968 roku i on twierdził, że był to chrzest Duchem Świętym.
And he claimed that it was the baptism of the Holy Spirit. Dwight L. Moody claimed that he was baptized in the Holy Spirit, and yet to my understanding, I've never seen or read that they spoke in tongues.
Dwight Moody twierdził, że został ochrzczony w Duchu Świętym, ale według mojego rozeznania nigdy nie widziałem ani nie czytałem, aby mówił językami.
I believe it's possible to receive the Holy Spirit and not speak in tongues.
Wierzę, że można otrzymać Ducha Świętego i nie mówić językami.
And because in time past that the Pentecostal experience was not really prominent, like it was basically 1906 at the Azusa Street meetings in California, where the baptism of the Holy Spirit and speaking in tongues really began to gain prominence, and that's where the Pentecostal denominations came out of.
W przeszłości doświadczenie zielonoświątkowe nie było tak naprawdę znaczące, jak to było w 1906 roku na spotkaniach na Azusa Street w Kalifornii, gdzie chrzest Duchem Świętym i mówienie językami naprawdę zaczęły zyskiwać na znaczeniu i to właśnie tam powstały denominacje zielonoświątkowe.
Prior to that time, I believe there were people that had an encounter with the Lord.
Wierzę, że przed tym czasem byli ludzie, którzy mieli spotkanie z Panem.
Charles Finney said it was a second experience, a second work of grace.
Charles Finney powiedział, że było to drugie doświadczenie, drugie dzieło łaski. Tozer i wielu, wielu innych ludzi mówiło o drugim doświadczeniu z Panem poza zbawieniem i nazywali to różnie, ale wierzę, że było to otrzymanie chrztu Duchem Świętym.
Tozer and many, many other people talked about a second experience with the Lord beyond salvation, and they called it different things, but I believe it was receiving the baptism of the Holy Spirit, but not all of them spoke in tongues.
Ale nie wszyscy z nich mówili językami.
You don't have to speak in tongues.
Nie musisz mówić językami, możesz mówić językami.
You get to speak in tongues. It is a gift.
To jest dar.
And somebody says, do you have to have it?
Ktoś zapyta, czy musisz go mieć?
Do you have to speak in tongues to have the Holy Spirit?
Czy trzeba mówić językami, aby mieć Ducha Świętego?
Well, I'm wearing a pair of jeans.
Wiesz, mam na sobie parę dżinsów.
I guess you could get a pair of jeans with just one leg in it, but why?
Myślę, że można mieć parę dżinsów z jedną nogawką, ale po co?
<laughs> Man, I got two legs.
Amen. Ja mam dwie nogi.
Why would you just get a pair of jeans with one leg?
Dlaczego miałbyś kupić parę dżinsów z jedną nogawką?
Yeah, you could have the baptism of the Holy Spirit and not speak in tongues.
Tak, możesz mieć chrzest Duchem Świętym i nie mówić językami, ale jeśli nie mówisz, to tracisz coś, co Bóg ma dla ciebie.
But if you aren't, it's because you are missing out on something that God has for you. It's a part of the baptism of the Holy Spirit.
Jest to część chrztu Duchem Świętym i mówię ci, kiedy zaczniesz mówić językami, Jezus powiedział to w Dziejach Apostolskich, rozdziale 1, wersecie 8.
And I tell you, when you start speaking in tongues, Jesus said this in Acts chapter 1, verse 8, you shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and you shall be witnesses unto me, both in Jerusalem, Judea, Samaria, and unto the uttermost parts of the earth.
Ale przyjmiecie moc Ducha Świętego, który zstąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie, w całej Judei, w Samarii i aż po krańce ziemi.
That was in Acts chapter 1, verse 8.
I powiedział w Dziejach Apostolskich, rozdziale 1, wersecie 8, a w Dziejach Apostolskich, rozdziale 2 jest mowa o tym, jak przyszła moc Ducha Świętego, a w Dziejach Apostolskich 2:4 jest napisane: i zaczęli mówić innymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić.
In Acts chapter 2 is where the power of the Holy Spirit came, and it says in verse 4, Acts 2:4, that they all spoke with tongues as the Spirit gave them the utterance. And so in that instance, when the Holy Spirit came, they spoke in tongues.
Tak więc w tym przypadku, kiedy przyszedł Duch Święty, mówili językami.
Acts chapter 8, when the Holy Spirit came, they spoke in tongues.
Dzieje Apostolskie, rozdział 8, kiedy przyszedł Duch Święty, mówili językami.
Acts chapter 10, when the Holy Spirit came upon Cornelius and his family, they spoke in tongues.
Dzieje Apostolskie, rozdział 10, kiedy Duch Święty zstąpił na Korneliusza i jego rodzinę, mówili językami.
And Peter even used the fact that they spoke in tongues and received the baptism of the Holy Spirit and spoke in tongues as a proof to the Jerusalem church that God had opened up salvation to the Gentiles.
Piotr nawet wykorzystał fakt, że mówili językami i otrzymali chrzest Duchem Świętym jako dowód dla Kościoła w Jerozolimie, że Bóg umożliwił zbawienie dla pogan. Znajdziesz to w Dziejach Apostolskich, rozdziale 11.
That's in Acts chapter 11. Then you can see in Acts chapter 18 that they spoke in tongues.
Następnie w Dziejach Apostolskich, rozdziale 18 widzimy, że mówili językami.
Acts chapter 19, that when the people received the Holy Spirit, they had already been born again, but they said, we hadn't even heard if there is a Holy Spirit.
W Dziejach Apostolskich, rozdziale 19, kiedy ludzie otrzymali Ducha Świętego, byli już narodzeni na nowo, ale powiedzieli, nawet nie słyszeliśmy, że jest Duch Święty.
That proves that some of our denominations that are still in existence today, that they were existent back in those days <laughs> because they had heard about Jesus, but they hadn't heard about the Holy Spirit.
To dowodzi, że niektóre z naszych denominacji, które istnieją do dziś, istniały w tamtych czasach, ponieważ słyszeli o Jezusie, ale nie słyszeli o Duchu Świętym. A kiedy Paweł im o tym powiedział, otrzymali go i zaczęli mówić językami.
And when Paul told them about it, well, then they received, and they spoke with tongues.
Speaking in tongues is a part of the baptism of the Holy Spirit, but I believe that it's not automatic.
Mówienie językami jest częścią chrztu Duchem Świętym, ale wierzę, że nie jest to automatyczne.
And so when I have people come forward in my meetings and I pray with them to receive the Holy Spirit, many of them just immediately speak in tongues, because it's like a pipe.
A więc kiedy ludzie pojawią się na moich spotkaniach i modlę się z nimi o otrzymanie Ducha Świętego, wielu z nich natychmiast mówi językami. To jest jak rurka.
If you don't have something clogging up that pipe, well, then the water can flow through it.
Jeśli nie masz czegoś, co zatyka rurkę, to woda może przez nią przepływać.
If you don't have some wrong thinking that's clogging up your soul, well, then when you receive the Holy Spirit, it's normal to speak in tongues.
Jeśli nie masz jakiegoś niewłaściwego myślenia, które zatyka twoją duszę, to kiedy otrzymasz Ducha Świętego, mówienie językami jest normalne.
That's a part of it.
To jest tego część.
I'm going to be dealing with some other things that will explain this more in detail on tomorrow's program.
W jutrzejszym programie zajmę się kilkoma innymi rzeczami, które wyjaśnią to bardziej szczegółowo. Ale jeśli masz dużo niewłaściwego myślenia, które zatkało twoją duszę, to wierzę, że możesz otrzymać Ducha Świętego, a mimo to nie mówić językami.
But if you've got a lot of stinking thinking that is clogged up your soul, well, then I believe that you could receive the Holy Spirit and yet not speak in tongues. So when people come forward in my meetings, I pray with them.
Kiedy więc ludzie przychodzą na moje spotkania, modlę się z nimi, wielu z nich natychmiast mówi językami, ale potem dajemy im tę książkę, która wyjaśnia, czym jest prawdziwe zbawienie i mówienie językami, a także mówi o wszystkich przeszkodach, które miałem ja.
Many of them speak in tongues immediately, but then we give them this book that will explain what true salvation is and about speaking in tongues. And it'll talk about all of the hindrances that I had, which again, I was raised in a religion that was opposed to speaking in tongues.
Znowu, wychowałem się w religii, która była przeciwna mówieniu językami, więc z tego powodu uważam, że prawdopodobnie miałem tyle samo lub więcej przeszkód z mówieniem językami niż ktokolwiek inny.
And so because of it, I believe I probably had as many or more hang-ups with speaking in tongues than anybody. So I just talk about what hindered me from doing it, how I finally spoke in tongues.
A więc po prostu mówię o tym, co mi przeszkadzało, jak w końcu zacząłem mówić językami.
And I have seen thousands and thousands of people that didn't speak in tongues immediately, but after they read, faith comes by hearing, hearing by the Word of God, they were able to speak in tongues, and it is a life-transforming experience.
Widziałem tysiące ludzi, którzy nie mówili językami od razu, ale po przeczytaniu. Wiara jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże. Byli w stanie mówić językami i jest to doświadczenie zmieniające życie.
You know, this program can be seen by over 5 billion people worldwide.
Ten program może być oglądany przez ponad 5 miliardów ludzi na całym świecie.
Now, certainly not 5 billion people watch every day, but that's the potential.
Z pewnością nie ogląda go każdego dnia 5 miliardów ludzi, ale taki jest potencjał.
We have hundreds of millions of people watching this program right now.
Mamy setki milionów ludzi oglądających ten program w tej chwili i powiedziałbym, że dla wielu z was, być może nawet dla większości z was, ta rzecz o mówieniu językami jest niezwykła, dziwna i obca.
And I would say that to many of you, possibly even the majority of you, this thing about speaking in tongues is unusual. It's weird. It's strange. And you say, what is the purpose of this?
Zapytacie, jaki jest tego cel?
Let me just share some scriptures with you.
Pozwól, że podzielę się kilkoma wersetami z pierwszego listu do Koryntian, rozdziału 12 i 14, gdzie Paweł mówił o darach Ducha Świętego.
Over here in 1 Corinthians chapter 12 and 14 is where Paul talked about the gifts of the Holy Spirit.
W pierwszym liście do Koryntian w rozdziale 14, w wersecie drugim jest napisane: Ten bowiem, kto mówi obcym językiem, nie mówi ludziom, ale Bogu, bo nikt go nie rozumie, on zaś w duchu mówi tajemnice.
And in 1 Corinthians chapter 14, it says in verse 2, "For he that speaketh in an unknown tongue speaketh not unto man, but unto God, for no man understandeth him. Howbeit in the Spirit he speaketh mysteries." So there's a lot of things. I haven't got time in just a couple of days to tell you all of these things.
Jest więc wiele rzeczy, nie mam czasu w ciągu zaledwie kilku dni, aby ci je wszystkie objaśnić.
Again, you can get this book on the New You and the Holy Spirit, and also this little booklet on 10 reasons it's better to have the Holy Spirit.
Ponownie możesz zdobyć tę książkę zatytułowaną Nowy Ty i Duch Święty, a także tę małą broszurę pod tytułem 10 powodów, dla których lepiej jest mieć Ducha Świętego.
This is based on what Jesus said in John Chapter 16, where he told his disciples, I'm going away, and because I told you I'm going away, sorrow has filled your heart, but it's actually better for you to have the Holy Spirit than it is to have me in my physical body here with you.
Opiera się ona na tym, co Jezus powiedział w 16 rozdziale Ewangelii Jana, gdzie powiedział swoim uczniom: odchodzę, a ponieważ powiedziałem wam, że odchodzę, smutek napełnił wasze serca, ale tak naprawdę lepiej jest dla was mieć Ducha Świętego, niż mieć mnie w moim fizycznym ciele tutaj z wami.
Man, this is an amazing little booklet right here, and it will explain that.
To jest niesamowite, niesamowita mała książka, która to wyjaśni.
So there are many things. I haven't got time to go into all of it, but when you're speaking in an unknown tongue, you aren't talking to men.
Tak więc jest wiele rzeczy, które nie miałem czasu, aby zagłębić się w to wszystko, ale kiedy mówisz w nieznanym języku, nie mówisz ludziom.
You are talking directly to God. And again, I'll go into more detail tomorrow, but it says over here in verse 14 that when you pray in an unknown tongue, your spirit is praying.
Mówisz bezpośrednio do Boga. I znowu jutro omówię to bardziej szczegółowo, ale w wersecie 14 jest napisane, że kiedy modlisz się w obcym języku, modli się twój duch.
You know, if you listen to my program on Monday and Tuesday of this week, I was talking about your spirit is the part that got changed.
Jeśli słuchałeś mojego programu w poniedziałek i wtorek, w tym tygodniu mówiłem o tym, że twój duch jest częścią, która została zmieniona, a zgodnie z pierwszym listem do Koryntian, rozdziałem 2, wersetem 16 jest napisane, że masz umysł Chrystusa.
And according to 1 Corinthians chapter 2, verse 16, it says you have the mind of Christ. That's not true up here. It's not talking about your physical mind.
To nie jest prawda odnośnie głowy, to nie mówi o twoim fizycznym umyśle.
You don't know everything that Jesus knows, but in the spirit, you have the mind of Christ.
Nie wiesz wszystkiego, co wie Jezus, ale w duchu masz umysł Chrystusa.
It says in Colossians chapter 3, verse 10, to put on the new man, that's talking about your born-again spirit, which is renewed in knowledge after the image of him that created it.
W liście do Kolosan, rozdział 3, werset 10 jest napisane, a przyodzialiście się w nowego, mówi o naszym narodzonym na nowo duchu, który się odnawia w poznaniu na obraz tego, który go stworzył.
It's in your spirit that you have the mind of Christ.
To w twoim duchu masz umysł Chrystusa. Kiedy więc modlisz się językami, to modli się twój duch.
So when you are praying in tongues, it's your spirit that's praying. When you're praying in English or whatever your known language is, well, then see, it's your mind praying, and your mind has limitations.
Kiedy modlisz się po polsku lub w jakimkolwiek innym języku, to modli się twój umysł, a twój umysł ma ograniczenia.
You don't know everything yet.
Nie wiesz jeszcze wszystkiego, Pismo Święte mówi, po części bowiem poznajemy i po części prorokujemy.
The scripture says we only know in part and we prophesy in part, 1 Corinthians chapter 13.
Pierwszy list do Koryntian, rozdział 13.
So when you're praying in just your known language, you've got limitations.
A więc kiedy modlisz się tylko w swoim znanym języku, to masz ograniczenia, nie wiesz co robić, ale kiedy modlisz się językami, to modli się twój duch.
You don't know what to do. But when you're praying in tongues, it's your spirit praying. The part of you that is created in righteousness and true holiness, the part of you that has the mind of Christ.
Ta część ciebie, która jest stworzona w sprawiedliwości i prawdziwej świętości, ta część ciebie, która ma umysł Chrystusa.
It says in 1 John chapter 2, verse 20, that you have an unction from the Holy One and you know all things.
W pierwszym liście Jana, rozdział 2, werset 20 jest napisane: macie namaszczenie od świętego i wiecie wszystko.
So the part of you that has that is your spirit.
Tak więc częścią ciebie, która to posiada, jest twój duch, a kiedy modlisz się językami, to twój duch modli się bezpośrednio do Boga.
And when you pray in tongues, it's your spirit praying directly to God. You are bypassing your brain.
Omijasz swój mózg,
You're bypassing the limitations of your mind.
omijasz ograniczenia swojego umysłu.
We don't know exactly how to pray.
Nie wiemy dokładnie, jak się modlić.
If you're praying for somebody else, you don't know what's going on in there.
Jeśli modlisz się za kogoś innego, nie wiesz, co się w nim dzieje.
Well, when you're ministering healing
Kiedy usługujesz uzdrowieniem innej osobie, uzdrowienie jest skomplikowaną kwestią.
to another person, healing is a complicated issue. There are multiple, multiple, multiple reasons that people don't receive their healing.
Istnieje wiele, wiele, wiele powodów, dla których ludzie nie otrzymają uzdrowienia.
None of them have to do with God not healing the person.
Żaden z nich nie ma związku z tym, że Bóg nie uzdrawia danej osoby.
It all has to do with us not receiving.
Wszystko ma związek z tym, że my nie przyjmujemy.
We've got things that hinder us. And when you're praying for a person, if you don't have the baptism of the Holy Spirit, if you can't go beyond your physical mind and just pray what you know, you aren't going to be really effective praying for people.
Mamy rzeczy, które nam przeszkadzają, a kiedy modlisz się o kogoś, jeśli nie masz chrztu Duchem Świętym, jeśli nie możesz wyjść poza swój fizyczny umysł i po prostu modlisz się tym, co wiesz, nie będziesz naprawdę skutecznie modlić się o ludzi.
When I receive the baptism of the Holy Spirit and pray in tongues, it gives me an ability to minister to people out of my spirit and not just out of my head.
Kiedy otrzymałem chrzest Duchem Świętym i modlę się językami, daje mi to możliwość usługiwania ludziom z mojego ducha, a nie tylko z mojej głowy.
Did you know right now I'm speaking to billions of people all across the world?
Czy wiesz, że przemawiam teraz do miliardów ludzi na całym świecie?
There is no way that I can know every situation with every person.
Nie ma możliwości, abym znał każdą sytuację każdej osoby.
And yet, because I have the baptism of the Holy Spirit, because I pray in tongues and ask God to give me wisdom, I believe that God says things through me that I couldn't say with just my natural mind.
A jednak, ponieważ mam chrzest w Duchu Świętym, ponieważ modlę się językami i proszę Boga, aby dał mi mądrość, wierzę, że Bóg mówi przeze mnie rzeczy, których nie mógłbym powiedzieć tylko moim naturalnym umysłem.
I believe I'm ministering out of my heart.
Wierzę, że usługuję z mojego serca, usługuję z mojego ducha, a mówienie językami jest ogromną częścią tego procesu, w którym wychodzę poza siebie i dochodzę do miejsca, w którym mogę płynąć w Duchu Świętym.
I'm ministering out of my spirit. And speaking in tongues is a huge part of this process of me getting beyond myself and getting to where I can flow in the Holy Spirit. You know, there's a man that used to run my ministry, Paul Milligan.
Jest człowiek, który prowadził moją służbę.
He was my CEO for, I think, 5 years or so.
Paul Milligan był moim dyrektorem generalnym przez około 5 lat.
And Paul Milligan back, I don't know, 30 or 40 years ago, heard me on the radio back before I was on television, teaching on this very thing.
Paul Milligan około 30 lub 40 lat temu usłyszał mnie w radiu. Zanim zacząłem być w telewizji, nauczałem na ten temat.
<laughs> And Paul was raised a Baptist, same as I was.
Paul był wychowany jako baptysta, tak samo jak ja.
He related to the struggles that I had.
Mógł odnieść się do moich zmagań, tak czy inaczej.
So anyway, he got in his living room floor and prayed and asked God to give him the baptism of the Holy Spirit.
Znalazł się na podłodze w swoim salonie, modlił się i prosił Boga, aby ochrzcił go Duchem Świętym.
And he just waited and nothing happened.
Czekał i nic się nie wydarzyło.
And anyway, his wife came home.
W każdym razie jego żona wróciła do domu, spędzili razem wieczór, a potem poszli spać i w środku nocy Paul miał sen.
They, spent the evening together, and then they went to bed. And in the middle of the night, <laughs> Paul had a dream. And in the dream, I was or I'm not sure if it was me, somebody was laying hands on him, and all of a sudden he received, and he started speaking in tongues in his sleep.
We śnie ktoś położył na nim ręce i nagle otrzymał. I zaczął mówić językami we śnie. Jego żona zerwała się na równe nogi, przykleiła się do ściany, zastanawiając się, co się stało.
His wife sat straight up in bed, plastered herself against the wall, wondering what in the world had happened, and he just spoke <laughs> in tongues, and that's the way he received, and it changed his life.
A on po prostu mówił językami i w ten sposób je otrzymał i to zmieniło jego życie.
He became a multimillionaire, got his own business.
Stał się multimilionerem, założył własny biznes.
He now has started over 16 businesses, has some of his businesses that have gone on, the stock market and things, and he credits it all to receiving the baptism of the Holy Spirit.
Założył ponad 16 firm, niektóre z jego firm weszły na giełdę i tak dalej. A wszystko to przypisuje otrzymaniu chrztu Duchem Świętym.
That's what Jesus said, you would receive power.
Jezus powiedział, że otrzymasz moc, dunamis, cudownie działającą moc, niezależnie od tego, czy chodzi o świecką pracę, czy o usługiwanie innym ludziom, czy o usługiwanie samemu sobie, czy cokolwiek innego, potrzebujesz chrztu Duchem Świętym.
Dunamis, miraculous working power, whether it's in your secular job, whether it's in ministering to other people, whether it's in ministering to yourself or whatever. You need this baptism of the Holy Spirit. So again, I'm giving away this book to anyone who requests it on 20 revelations that will change your life.
Tak więc ponownie rozdaję książkę 20 objawień, które zmienią twoje życie, każdemu, kto o nią poprosi.
We've also got these other little booklets on the new you and the Holy Spirit, 10 reasons it's better to have the Holy Spirit.
Mamy też inne małe broszurki pod tytułem Nowy Ty i Duch Święty, 10 powodów, dla których lepiej jest mieć Ducha Świętego, a także płyty CD i DVD, które pochodzą z jednej z moich konferencji, na której nauczałem o 10 powodach, dla których lepiej jest mieć Ducha Świętego.
And we also have CDs and DVDs that were taken from one of my conferences where I taught at length about 10 reasons it's better to have the Holy Spirit. And so anyway, we've got a lot of material.
Mamy wiele materiałów.
If you'll listen, our announcer will give you all of the details about this.
Jeśli posłuchasz, nasz lektor poda Ci wszystkie szczegóły na ten temat i zachęcam Cię, abyś zadzwonił, napisał i otrzymał te materiały.
And I encourage you to please call, write, and receive these materials. I believe they'll be a blessing to you.
Wierzę, że będą one dla Ciebie błogosławieństwem.